To nie jest rekwizyt z filmu. To prawdziwa pułapka. Przez dziesiątki lat łapano w ten sposób ptaki.
To jest tak zwany kleps. Nazwa tego klepania. To Kaszubi to tak zawsze albo od klepania. Takie prymitywne urządzenie, ale bardzo, bardzo skuteczne, a w ręku dziecka niebezpieczne, bo tu i przy nastawianiu można i oko stracić, jak za blisko jest tak. No w <laughs> tej chwili jest to pozycja bojowa. Tak. Tu drewienko zakopane w tym miejscu na tej głębokości, co się stawiało na plaży, przy samej wodzie, ale nie codziennie, tylko wtedy, kiedy nastąpiła pierwsza zmiana wiatru, wtedy ptactwo tak leci skomasowane nad brzegiem. Brało się takich 5-6 i trzeba było to ustawić do wiatru. Mewa jest to ptak drapieżny, który bierze wszystko w locie i ustawia się do wiatru. Tak. To nie tylko na wrony, ale i na mewy, bo wrony się łapało po pierwszych śniegach. Kiedy pierwszy śnieg zniknął, to wrony się łapało, a mewa to tak, no, do później jesieni, tak. Trzeba było tu na wiatr tymi widełkami, tak. No i to wszystko było zamaskowane suchym, sypkim piachem, za wyjątkiem tej części. Na tą część naciągano rybę, małego śledzia albo szprota. Tu jest taki śpień, trzeba było jeszcze tą rybę nadziać na ten śpień, tak. I proszę sobie wyobrazić, to jest ptak, podchodzi takim lotem ślizgowym, bierze tą rybę i na szyi ma tą pętlę. Jak się podrywa, zaciąga tą pętlę na szyję i mewa żywo się łapała, tak, i każdy ją tam załatwiał według swoich zdolności i sumienia.
Dlaczego ludzie polowali na ptaki? Po co im były? Czy to była tradycja, czy po prostu sposób na przetrwanie? To, co dziś wydaje się kontrowersyjne, kiedyś było codziennością. Jednym z wielu sposobów zdobywania pożywienia. Żeby to zrozumieć, trzeba poznać ludzi, którzy tę ziemię uczynili swoim domem. Kaszuby. Kraina jezior, lasów i piaszczystych pól. Miejsce piękne, ale wymagające. Życie w tym regionie nigdy nie było łatwe. Ziemia była trudna w uprawie, pogoda nieprzewidywalna, dlatego Kaszubi nauczyli się jednej rzeczy doskonale – zaradności. Podstawą życia było rolnictwo i rybołówstwo. Większość narzędzi wykonywano samodzielnie, z drewna, metalu, z tego, co było pod ręką. Teren był jednak wyjątkowo wymagający. Piaszczyste gleby i nierówne pola sprawiały, że konie często nie dawały rady.
Tereny są bardzo trudne, bardzo piaszczyste i koń nie zawsze się sprawdzał na tym terenie, bo jest ciężki. No i też oczywiście to była ludność dosyć uboga, więc na początku stosowało się woły, no a potem już krowy też były stosowane do zaprzęgu. I krowa nie tylko dawała mleko, ale właśnie wykonywała orkę.
Praca była ciężka, ale dawała niezależność i poczucie sprawczości. Drugim filarem życia była woda. Jeziora, rzeki i otwarte morze.
Ryby łowiono na wiele sposobów: z brzegu, z łodzi, w dzień i w nocy.
Ten połów ryb związany z jeziorami przy brzegu związany był z takimi narzędziami jak tak zwane widły, czyli to były ościenie rybackie, które służyły do tego, żeby złapać rybę. Trzeba było mieć także przynętę, czyli taki kaganek rybacki, na którym rozpalało się rozżarzone węgalki albo jakąś taką podpaloną naftą szmatę i do tego ognia płynęły ryby. Więc to był taki pierwszy sposób połowu przy brzegu.
To była wiedza przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wiedza oparta na obserwacji natury. A skoro były jeziora i ryby, musiały być też łodzie. Tak narodziło się kaszubskie szkutnictwo, sztuka budowy solidnych drewnianych łodzi odpornych na wiatr i fale.
Tak, to jest bardzo pracochłonne, bo to jest co 10 cm inny kąt i to właśnie pochłania tą. I każda deska, chcąc taką jedną deskę zamontować, to od wyrysowania do zamontowania 8-9 godzin. To akurat nie jest drewno modrzewiowe. No dzisiaj już takiego cienkiego drzewa, dla mnie to z dębu, cienkiego drzewa to słabo. No nie ma już takiego dobrego drzewa, żeby cienką deskę wyciąć. No, jedynie na żebra, na stępkę, na stewy, no to grubo, ale na poszycie to nie ma. No ona jest uszczelniana konopią. Tak starym systemem, jak to mój dziadek robił, mój ojciec. Konopia nasączona smołą drzewną.
W XIX wieku region zaczął się rozwijać także przemysłowo. Powstawały huty szkła, cegielnie i warsztaty ceramiczne. To wtedy narodziła się charakterystyczna ceramika kaszubska, pełna intensywnych kolorów i roślinnych motywów. Dziś to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli regionu.
To jest taka charakterystyczna, z opalizującą czarną polewą ceramika, bardzo ładna, którą wytwarzali właśnie tutaj w Kartuzach rodzina Ruth Meissnerów, który przybył w ogóle na Kaszuby z Meklemburgii, zasymilował się i rzeczywiście postawę miał taką bardzo propolską.
Kaszuby to również bogata tradycja. Stroje ludowe, hafty, charakterystyczne czepce.
Jedyny element oryginalny stroju kaszubskiego, który się zachował, to jest właśnie czepiec kaszubski złotnica, haftowany srebrną i złotą nicią. To było nakrycie głowy kobiecej. Było bardzo drogie, ponieważ różne relacje wspominają o tym, że przewyższała wartość krowy. To było dużo, bo przeliczano na inwentarz żywy, na bydło rogate. I też tradycja na Kaszubach, że kiedy dziewczyna wychodziła za mąż, o północy zdejmowało się jej wianek, a zakładało się czepiec.
Dawne chaty kaszubskie były proste i funkcjonalne. Najpierw jednoizbowe, później z dwiema izbami.
To były tylko dwie izby i była to izba pańsku, no i oprócz tego druga izba, gdzie młodzi małżonkowie wiedli życie, no i oczywiście Czekali na potomstwo, więc były to rodziny pokoleniowe. Z pokolenia na pokolenia przekazywane było gospodarstwo rolne. Jeśli rodziny były wielodzietne, było 10, 11, 12 dzieci, to wówczas najstarszy otrzymywał gospodarstwo, a pozostali szukali albo dobrej partii, żeby dobrze wyjść za mąż, czy też się ożenić, albo po prostu musieli gdzieś jakąś pracę szukać. I stąd w XIX wieku też emigracja zarobkowa, Kaszubi emigrowali do Ameryki, do Niemiec.
Każdy metr przestrzeni miał znaczenie. Dom był centrum życia, pracy, odpoczynku i wychowania.
Kaszubi są bardzo pragmatyczni i z tego względu, że było tak bardzo dużo domowników, to trzeba było wymyślać meble, które w ciągu dnia zajmowały mało miejsca, a wieczorem służyły do spania. No i dziewczyny na przykład miały komody, gdzie górna część szuflady służyła na bibeloty. Taką biżuterią to na przykład była czerwona wstążka, to już było coś, jeśli dziewczyna otrzymała w podarunku od chłopca, a dolna szuflada służyła do spania, więc była tam pierzyna, poduszka i słoma. Rano po prostu tylko ją wsuwała <laughs> i gotowe było łóżko pościelone. Chłopcy spali w takich ławkach, szlabankach, ławka do spania i ona się rozsuwała na wzrost też, na wiek, więc jak rośli, to łóżko też rosło. Czyli bardzo tak jak guma rozciągane.
Kaszubi do dziś pielęgnują swój język. Język trudny, melodyjny, wywodzący się z dawnych języków słowiańskich.
Tutaj mamy alfabet kaszubski. On jest rysunkowy. To podczas silnej germanizacji było zabronione mówić w języku polskim, jak i kaszubskim. Pisownia była też zabroniona, ale rysować było można. Dawniej w domach sufity były drewniane, niziutkie. W niedzielne popołudnie tata wchodził na taki stół po kaszubsku krzesełko, rysował kredą te rysunki. Jakie narysował, zszedł. Wziął kawałek kijka, pokazywał je od początku do końca, cofał od końca do początku. Jak pokazywał, tak dzieci je śpiewały, przy tym się fajnie bawiły, a zarazem uczyły się tego kaszubskiego. I ten kaszubski dlatego przetrwał do dnia dzisiejszego. Piszemy, jest uczony w szkole, piszemy maturę z języka kaszubskiego. To są chuci, to są ptuci, to są pruści, półtoruci. I teraz będzie huk, ptuk, półtoruk, tylny, kłeło, łezny, prosty krzew, hojny, widłe gnojny, rydertycz, łeznaciu, kasieba, basy skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsku stoleca.
To dowód, że ta kultura nie jest zamknięta w muzeum. Ona nadal żyje. Aby chronić ten wyjątkowy krajobraz, jeziora, lasy i wzgórza, powstał Kaszubski Park Krajobrazowy.
To jest ponad 33 tysiące hektarów samego parku, plus jeszcze otulina, no to można by powiedzieć, że tak razy dwa z otuliną. Tutaj to cmentarzysko to jest Mało znana rzecz, ale jak się okazuje jedno z większych cmentarzysk kurhanowych w Europie. Właśnie wewnątrz tego kompleksu jezior Raduńsko-Ostrzyckich. Szacuje się, że mogło być dawniej nawet 3,5 tysiąca kurhanów. To zależy też jakie źródło. One później, część z nich została rozebrana, bo kamienie z nich używano do różnych celów. Więc dziś, ale nadal dzisiaj chodząc tam właśnie po lasach pomiędzy Jeziorem Raduńskim a Ostrzyckim czy Jeziorem Patulskim, w lasach napotkamy się co rusz na takie pagórki niewielkie, mniejsze bądź większe, właśnie kurhany, takie groby w formie kopców.
To miejsce, gdzie natura spotyka się z historią, gdzie wciąż można poczuć rytm dawnego życia. Od prostej pułapki na ptaki do żywej, dumnej kultury. Takie są Kaszuby.